Dzień dobry, witam na moim kanale Blue Fish Tarot. To jest czytanie dla panny na marzec 2025. Zobaczmy, jakie są dostępne energie dla panny w marcu 2025. Najpierw ogólna energia. Paź Pentakli. Jak będą wyglądały relacje? Królowa Kielichów. Finanse. Jak będą wyglądały finanse u panien? 9 buław. Jaka jest rada dla panny? 10 mieczy. I jak sytuacja będzie wyglądać na koniec miesiąca po tym, co się tutaj zadzieje dla panny. Mamy 4 miecze. I na spodzie mamy śmierć. Ogólną energią dla panny w tym miesiącu to jest Paź Pentakli. A to jest energia, w której panna będzie się czegoś uczyć, będzie doświadczać może czegoś po raz pierwszy, jeśli chodzi o na przykład jakieś kursy, o jakieś egzaminy, może będzie zdawać jakiś egzamin, właśnie jakiś certyfikat, coś będzie potrzebne do tego, żeby panna mogła z czymś ruszyć. Ale będzie to taka energia, w której panna będzie bardzo podekscytowana i będzie chciała doświadczyć tego, jakby <clears throat> będzie jej to potrzebne do czegoś. Ten dokument, ten certyfikat <clears throat> będzie do tego potrzebny jej do rozwoju w jakiejś sytuacji. Być może będzie tak, że w tej sytuacji będzie albo pomagać pannie jakaś osoba spod znaku wodnego, rak, skorpion lub ryby. Jakaś postać, która otworzy jakby serce dla panny. Ktoś, kto jest bardzo uczuciowy, ktoś, kto się Będzie chciał zaopiekować całą tą sytuacją. <clears throat> Ktoś, kto otworzy serce dla panny i będzie wspierał ją może w jakiejś sytuacji, w której panna robi coś na przykład po raz pierwszy. Jeśli chodzi na przykład o pracę, może panna zaczyna jakąś nową pracę, jakiś kurs i ktoś będzie jakby taką, otoczy opieką pannę w czymś. Być może dlatego, że jest jakiś trud, jeśli chodzi o finanse. Tutaj mamy 9 buław. Może było tak, że <clears throat> panna coś chciała osiągnąć i był to bardzo trudny moment finansowo. Może wydała swoje ostatnie pieniądze, żeby coś zainwestować i teraz jest troszeczkę trudniej. Może być tak, że ten kurs, którego się podjęła, on trochę może kosztował i nadwrężył finanse panny. <clears throat> I teraz po prostu panna musi jakoś dojść do końca, żeby coś skończyć. 9 buław to jest taka energia, gdzie ten poraniony wojownik stoi i się nie poddaje. Mimo to, że ma te rany wszędzie, to on dalej jakby, on wie, że on ma cel i on się nie może teraz poddać, bo to jest być może ostatnia prosta. I trzeba stawić czoła jakimś problemom, nawet jeśli będzie trudno finansowo, to trzeba się tego podjąć i trzeba to skończyć. I wydaje mi się nawet, że <clears throat> jest taka rada od tarota, żeby coś skończyć, żeby dobrnąć do jakiegoś końca i się nie poddawać. <clears throat> Bo tutaj mamy 10 mieczy jako radę, czyli jeśli coś jest trudnego w tym momencie, to już się za chwilę skończy, bo tutaj jest 10 mieczy i to po 10 mieczach już nie ma 11 miecza, jest po prostu 10 i koniec. Wydaje mi się, że warto podjąć to działanie, może w coś zainwestować i to jakby będzie koniec jakiejś trudnej sytuacji. I na koniec miesiąca wydaje mi się, że panna odetchnie z ulgą. Po prostu <laughs> będzie mogła w końcu spokojnie spać. Może będzie mogła sobie ułożyć jakiś plan, może będzie sobie o czymś marzyć, może będzie snuła wizję na temat tego, co ona chce dalej zrobić z czymś. <clears throat> Bo karta czterech mieczy to jest karta odpoczynku, to jest karta kontemplacji, zastanawiania się, co zrobić po tych trudach, prawda? Tutaj po tej trudnej sytuacji, po tej trudnej sytuacji, co tu dalej z tym wszystkim zrobić. Jaki ja mam plan na przyszłość? Te wszystkie pytania będą przychodzić do panny pod koniec miesiąca, ponieważ tutaj w przeszłości jest śmierć, coś zdecydowanie uległo jakiejś transformacji i zmianie. I teraz może panna będzie się zastanawiać, jak będzie wyglądać na przykład jej początek. Jeżeli coś się skończyło, to co ja mogę zrobić, żeby mój początek wyglądał może inaczej niż do tej pory. Dziękuję.